W małym domku pod lasem mieszkała sobie malutka suczka o imieniu Adelka. Miała białą, mięciutką sierść i śliczne brązowe łatki na grzbiecie i uszkach. Była rasy Jack Russell Terrier i miała zawsze merdający ogonek, którym wyrażała radość. Adelka była bardzo ciekawska. Uwielbiała biegać po ogrodzie, wąchać kwiatki i gonić motylki. Ale najbardziej lubiła przygody. Pewnego ranka, kiedy słonko świeciło jasno, a ptaszki śpiewały wesoło, Adelka usłyszała coś ciekawego za furtką ogrodu. Hał! Co to tak szumi? Szczeknęła i zaczęła drapać łapką w furtkę. Furtka była lekko uchylona. Adelka wsunęła nosek i już po chwili była po drugiej stronie. Szła ścieżką przez łąkę, wąchała trawkę, a ogonek wesoło merdał. Nagle zauważyła coś małego pod krzakiem. To był jeżyk. Cześć, piesku, co tu robisz sam? Zapytał jeżyk. Szukam przygody, szczeknęła Adelka. Ale nie boisz się, że się zgubisz? Zapytał jeżyk. Adelka rozejrzała się dookoła i nagle zrozumiała, że nie wie, gdzie jest jej domek. Ojej, zgubiłam się, zaszlochała cichutko. Na szczęście jeżyk był bardzo miły. Zawołał wiewiórkę, a wiewiórka zawołała sowę. Sowa uniosła się wysoko nad drzewami, popatrzyła i zawołała. Widzę biały domek z niebieskimi drzwiami, to chyba twój dom. Adelka podziękowała wszystkim i szybciutko pobiegła w stronę domu. Kiedy zobaczyła furtkę, z radości aż zapiszczała i zaczęła skakać. Od tego dnia Adelka zawsze pytała opiekunów, zanim gdziekolwiek poszła, bo wiedziała, że samemu w wielkim świecie można się łatwo zgubić. Morał tej bajki jest taki, że zanim ruszysz w przygodę, zapytaj dorosłych. Razem jest bezpieczniej i jeszcze weselej.